Dzień dobry. Dzisiejszy materiał poświęcony będzie tradycjom i obrzędom bożonarodzeniowo-noworocznym, ponieważ raptem kilka dni pozostało nam do Wigilii Bożego Narodzenia, a towarzyszy mi w tym materiale Turoniek, czyli nasz muzealny zwierz, który kiedyś towarzyszył kolędnikom kolędującym na ziemi krotoszyńskiej. Zwyczaje i tradycje, o których będę opowiadał, pochodzą przede wszystkim z ziemi krotoszyńskiej, aczkolwiek nie udało mi się uniknąć pewnych ogólnych odniesień. Od razu też zaznaczę, że znakomita większość tych tradycji wywodzi się jeszcze z czasów przedchrześcijańskich, a Kościół dzięki swojemu synkretycznemu podejściu zaadoptował je na własne potrzeby. Była to jedna z cech Kościoła, która pozwalała mu chrystianizować bardzo różnorodne kultury w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, również w naszym kraju. Zapraszam zatem, nie przedłużając, na materiał. Święto Bożego Narodzenia to święto chrześcijańskie, jednakże jego rodowód, podobnie jak i rodowód związanych z nim tradycji oraz obrzędów, nawiązuje do starszych kultur. Nie wiemy, kiedy dokładnie narodził się Jezus z Nazaretu. Wskazywano już w przeszłości na kwiecień, na maj, czasami na listopad, a w drugim wieku w Egipcie świętowano to wydarzenie szóstego stycznia. Jednakże w połowie czwartego wieku, jeszcze w Cesarstwie Rzymskim, uznano, że święto Bożego Narodzenia będzie obchodzone dwudziestego piątego grudnia właśnie, czyli w dzień narodzin popularnego skądinąd wśród Rzymian bliskowschodniego bożka słońca Mitry. W kulturze słowiańskiej kilka wieków później święta Bożego Narodzenia zastąpiły uroczystość Szczodrych Godów, którą rozpoczynano po dniu przesilenia zimowego, kiedy to światło zaczynało wreszcie zwyciężać nad ciemnością i dzień zaczynał być coraz dłuższy. Szczodre Gody obchodzono przez kilkanaście kolejnych dni, a poświęcone one były bóstwu magii, Welesowi czy też Wołosowi. Wiele dzisiejszych tradycji wiąże się właśnie z tymi jeszcze pogańskimi zwyczajami. Mimo że łamanie się chlebem wygląda z pozoru na obrzęd typowo chrześcijański, bo przecież już pierwsi wyznawcy Chrystusa dzielili się także chlebem, to jednak w krajach bałtyckich i słowiańskich opłatek nawiązuje raczej do wspomnianych szczodrych godów, kiedy to też łamano się chlebem. Tym bardziej, że jeszcze do dziś funkcjonuje gdzieniegdzie na wsiach zwyczaj podawania w Wigilię opłatka również hodowanej trzodzie. Przy tym podawaniu opłatka pamiętać jednak należy, że trzeba to zrobić przed północą, bo o północy zwierzęta ten jeden jedyny raz w roku mówią ludzkim głosem i opowiadają o rzeczach, których nikt słyszeć nie powinien. Wkładane pod obrus na stole wigilijnym sianko ma przypominać teoretycznie o tym, że Chrystus narodził się w stajence, właśnie na sianku. Ten zwyczaj ma też jednak swoją pogańską genezę i służył naszym praprzodkom między innymi do wróżenia. Ten, kto wyciągnął po uczcie dłuższą słomkę, miał przez cały kolejny rok szczęście.
Rozścielenie siana miało też obłaskawiać sprawującego pieczę nad rodziną demona Siema albo bóstwo zbóż i pól Rgieła. Po kolacji, w zależności od kultury, sianko albo palono, albo też karmiono nim trzodę. Ważną rolę odgrywała też niegdyś liczba dwanaście, która dziś wyraża się w ilości przygotowywanych na wieczerzę wigilijną dań, z których trzeba każdego choć spróbować, by nie uronić szczęścia w kolejnych miesiącach nowego roku. Słowianie za to przez dwanaście kolejnych dni po szczodrych godach przepowiadali na podstawie aury pogodę na nadchodzące dwanaście miesięcy. Wiadomym jest, że w wigilijny wieczór dzieci najbardziej czekają na prezenty przynoszone w naszym regionie przede wszystkim przez Gwiazdora. Gwiazdora, który absolutnie nie przypominał sympatycznego krasnala z reklam Coca-Coli. Nie inaczej było przed ponad tysiącleciem, kiedy to w szczodry wieczór dzieci otrzymywały drobne upominki oraz orzechy, jabłka i specjalne placki w kształcie zwierząt lub lalek, które nazywano szczodrakami. Pierwotnie w kącie izby przy okazji świąt stawiano pierwszy zrzęty podczas żniw snop żyta, nazywany diduchem. Był on zazwyczaj dekorowany suszonymi owocami, najczęściej jabłkami oraz orzechami. Po święcie pieczołowicie go przechowywano aż do wiosny, ponieważ to właśnie z jego nasion należało rozpocząć nowy siew. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku tradycja ta została niemal całkowicie wyparta przez przybyły z Niemiec szesnastowieczny zwyczaj dekorowania choinki. Ta właśnie tradycja ozdabiania drzewka pojawiła się początkowo wśród protestantów na zachodzie Europy. Przystrajano je jabłkami, ciastkami, piernikami, a także papierowymi ozdobami, a w wieku siedemnastym na gałązkach zaczęły pojawiać się świeczki. Kościół katolicki choinki zaakceptował dopiero w wieku osiemnastym, wcześniej uznając je za rytuał pogański. Okazuje się, że nawet kolędowanie ma swoje początki w kulturze pogańskiej, ponieważ zwyczaj kolędowania i składania życzeń był początkowo związany z magią oraz kultem płodności, obchodzonym co ciekawe na wiosnę, kiedy to Słowianie rozpoczynali nowy rok. Zresztą samo słowo kolenda oznaczało u wschodnich Słowian wspomniane szczodre gody. Chodzący po osadach, kolędujący przebierańcy jeszcze w średniowieczu byli często krytykowani przez księży jako kultywujący pogańskie zabobony. Z czasem jednak kolędować zaczęto w okolicach świąt Bożego Narodzenia, a wśród samych kolędników pojawiało się coraz więcej elementów chrześcijańskich i tak obok symbolizującego odrodzenie ziemi słowiańskiego turonia, kolendy i pastorałki śpiewał noszący gwiazdę betlejemską gwiazdor. Za składane przez kolędników życzenia należało się odwdzięczyć podarunkiem, najczęściej w formie pożywienia, czasami alkoholu i bardzo rzadko pieniędzy. Dzisiejsze jasełka oraz obchodzony szóstego stycznia już niestety zanikający powoli zwyczaj tak zwanych Trzech Króli to pozostałości po tak zwanych Herodach, czyli powstałych w średniowieczu misteriach, które na ludową modłę w prosty, przystępny sposób przedstawiały wydarzenia związane z narodzinami Jezusa.
Same misteria jednakże wywodzą się z obchodzonych szóstego stycznia egipskich obrzędów ku czci boga śmierci i odrodzenia Ozyrysa oraz boga słońca Ajona. Te obrzędy egipskie przejęli później Grecy i nadali im miano właśnie misteriów, a potem przyswoiło je sobie chrześcijaństwo. I to właśnie z kościelnych, chrześcijańskich już misteriów oraz średniowiecznych, obnośnych teatrzyków kukiełkowych wywodzą się również szopki bożonarodzeniowe. Warto w tym miejscu podkreślić, że autorem pierwszej szopki był święty Franciszek z Asyżu, który w Boże Narodzenie roku tysiąc dwieście dwudziestego trzeciego przygotował takową w Greccio. Była to tak zwana żywa szopka, czyli wykonana w naturalnej skali, w której zamiast figur owiec i bydła znalazły się żywe zwierzęta. Co ciekawe, szczodre gody były u naszych praprzodków mocno związane z kultem zmarłych. By ich dusze mogły się ogrzać, palono wówczas na cmentarzach ogniska i spożywano rytualne uczty, które z czasem, pewnie ze względu na temperaturę, przeniesiono do domostw. Pozostałością po tej tradycji jest istniejący do dziś zwyczaj przygotowywania dodatkowego nakrycia podczas wieczerzy wigilijnej. Kiedyś było ono przeznaczone właśnie dla spodziewanych podczas kolacji duchów przodków, a nie jak dziś dla niespodziewanych gości. Aby niechcący nie zranić tego dnia przybyłych duchów, zakazane było używanie ostrych przedmiotów, jak na przykład noży czy igieł do szycia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że w ten krótki i bardzo ogólny sposób udało mi się przybliżyć Państwu genezę choć części tych naszych lokalnych i nie tylko lokalnych zwyczajów bożonarodzeniowych oraz noworocznych. Zapraszam Państwa już po świętach na kolejny materiał we wtorek, dwudziestego siódmego grudnia. A ponieważ będzie to właśnie dwudziestego siódmego grudnia, to przy okazji zapraszam Państwa także na uroczystości, które będą się odbywać z okazji już teraz Święta Narodowego Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Jak zwykle w naszym muzeum będzie organizowana o godzinie siedemnastej wieczornica, na którą serdecznie zapraszam. A ponieważ przed świętami już się nie zobaczymy, życzę Państwu na święta standardowo zdrowych, spokojnych, wesołych, ale przede wszystkim błogosławionych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia.